Pewnie mało osób, stojąc przed wyborem zabicia juniora, a oszczędzenia go, wybrało opcję litości. Oto co się stanie, jeżeli go nie zabijemy.
Nie do końca tego się spodziewałam.
Ja też nie. Ciekawe, co się stało.
Zaraz się dowiemy.
Kto, kto idzie?
Poznajesz mnie?
Ty, suko! Ty mała pierdolona dziwko! Nie, nie daruję ci, co żeś mi zrobiła?
Na twoim miejscu ważyłbym słowa.
Wiedźmin! To wszystko przez ciebie! Zadowolony jesteś, chuju? Nic mi nie zostało, żadnego kurwa ludzkiego szacunku. Au! Ty mała gnido!